Czy czujesz, że wszystko jest na twojej głowie? Czy masz wrażenie, że bez ciebie ktoś sobie nie poradzi? Czy ratujesz, pilnujesz, kontrolujesz, a i tak jest coraz gorzej? Czy boisz się odpuścić, bo coś złego może się stać? Jeśli te pytania są ci bliskie, zostań ze mną. Zapraszam cię na moje ścieżki. Cześć! Witam Cię na kanale Współzależne Ścieżki. Jeśli jesteś tu pierwszy raz, zachęcam Cię, żebyś sięgnęła lub sięgnął do wcześniejszych materiałów, czym jest współuzależnienie oraz kim jest osoba współuzależniona, bo tam dokładniej mówię o tym, kim jestem i dlaczego powstał ten kanał oraz skąd biorą się mechanizmy, o których tutaj rozmawiamy. Ja mam na imię Marcin, jestem trzeźwym alkoholikiem po terapii i wieloletniej drodze wychodzenia z nałogu. Osoba mi najbliższa przeszła swoją terapię jako osoba współuzależniona. Dzięki temu wiem, jak wygląda życie po obu stronach tej samej choroby. Od środka, w codzienności, w emocjach, w relacjach. Nie jestem terapeutą ani psychologiem. Dzielę się tutaj doświadczeniem, wiedzą z terapii, literatury i rozmów z ludźmi, którzy przez lata żyli dokładnie w tych samych schematach. Ale tego kanału nie stworzyłem, żeby mówić o mnie. Stworzyłem go, żeby dotknąć, nazwać i przedstawić Ci problem, zagadnienie, z jakim mierzą się osoby bliskie alkoholików z współuzależnieniem. Ten odcinek jest pierwszym z serii o objawach współuzależnienia. A dzisiaj zajmiemy się jednym z najczęstszych i najbardziej wyniszczających przesadnym poczuciem odpowiedzialności. Przesadne poczucie odpowiedzialności pojawia się wtedy, gdy zaczynasz wierzyć, że od ciebie zależy czyjeś życie, decyzje, emocje i konsekwencje. Nie chodzi już tylko o wsparcie czy troskę. Chodzi o wewnętrzne przekonanie, że jeśli ty nie dopilnujesz, nie przypilnujesz, nie uratujesz, wszystko się rozsypie. Dr Janusz Sierosławski z Instytutu Psychiatrii i Neurologii nazywa to zniekształconym poczuciem odpowiedzialności. Osoby współuzależnione czują się odpowiedzialne za rzeczy, na które obiektywnie nie mają wpływu, a jednocześnie zapominają o odpowiedzialności za siebie.
I bardzo często zaczyna się niewinnie, na przykład od myśli: muszę to ogarnąć, bo inaczej będzie awantura. Lepiej ja to załatwię, bo nikt inny nie zrobi tego dobrze. Nie mogę odpuścić, bo wtedy będzie gorzej. Te myśli wydają się racjonalne. W końcu faktycznie możesz zapobiec kłótni czy problemowi. Ale problem polega na tym, że z czasem stają się automatyczne, a ty przestajesz w ogóle zadawać sobie pytanie, czy to jest moje do załatwienia? Z czasem całe życie zaczyna kręcić się wokół tego, żeby utrzymać pozory kontroli w sytuacji, która z natury jest niekontrolowana. Joanna Sadzik w książce Współuzależnienie. Jak wyjść z pułapki relacji pisze, że osoby współuzależnione żyją w iluzji kontroli. Wydaje im się, że jeśli będą wystarczająco czujne, wystarczająco zaangażowane, wystarczająco odpowiedzialne, to w końcu sytuacja się zmieni. No ale prawda jest taka, że nie możesz kontrolować cudzego uzależnienia. Wyobraź sobie sytuację, w której osoba uzależniona nie pojawia się w pracy. Zamiast pozwolić, żeby poniosła konsekwencje, pojawia się impuls. Zadzwonić, usprawiedliwić, wymyślić historię. No i w danym momencie to przynosi ulgę. Sprawa jest uratowana, załatwiona. Ale w środku zostaje napięcie, poczucie, że znów wzięło się odpowiedzialność za cudze decyzje. To klasyczny przykład tego, o czym mówiłem w poprzednich odcinkach. Chroniąc osobę uzależnioną przed konsekwencjami, odbierasz jej szansę na zmianę. No bo dlaczego miałaby przestać pić, skoro nie ponosi za to żadnych kosztów? A co można zrobić inaczej? Zatrzymać się i zapytać, czy to jest moja konsekwencja do poniesienia? Czasem pierwszym krokiem jest nic nie zrobić i pozwolić, by dorosła osoba zmierzyła się z efektami swoich działań. Wiem, to brzmi okrutnie. Wiem, że pojawia się myśl, ale wtedy straci pracę, ale wtedy będzie jeszcze gorzej. No, prawda jest taka, że dopóki chronisz osobę przed skutkami, nie ma ona powodu, żeby się zmienić. To nie jest okrucieństwo, to granica. I to zdrowa granica. Weźmy inny przykład. Wracasz do domu i już po ciszy, spojrzeniu albo tonie głosu wiesz, że coś jest nie tak. Zaczyna się czuwanie, analizowanie, skanowanie sytuacji. Myśli krążą tylko wokół jednego. Jak nie doprowadzić do wybuchu?
To jest ta hiperczujność, o której mówiłem w poprzednich odcinkach. Organizm funkcjonuje w trybie ciągłego zagrożenia. Skanuje nastrój drugiej osoby, próbuje przewidzieć, dostosowuje swoje zachowanie, żeby nie prowokować. Krystyna Gąsiorowska z Instytutu Psychologii Zdrowia PTP porównuje to do życia na minie. Nigdy nie wiesz, kiedy wybuchnie, więc cały czas chodzisz na palcach, ważysz każde słowo, każdy gest. Co można zrobić inaczej? Zauważyć, że to napięcie nie jest twoją winą, ani twoim zadaniem do rozwiązania. Zamiast reagować automatycznie, spróbuj zrobić coś, co obniży twoje napięcie, wyjść na spacer, zadzwonić do kogoś zaufanego, przenieść uwagę na siebie. Dr Jerzy Mellibruda w książce Ja, Ty, My podkreśla, że jedną z najważniejszych umiejętności w wychodzeniu ze współuzależnienia jest nauczenie się oddzielania swoich emocji od emocji drugiej osoby. Jeśli ktoś jest w złym nastroju, to jego nastrój, nie twój problem do rozwiązania. Kolejna sytuacja. Ktoś obiecuje, że to ostatni raz, że już będzie inaczej. Brzmi znajomo? Pojawia się nadzieja, a razem z nią gotowość, by znów wszystko poukładać, naprawić, odsunąć granice jeszcze kawałek. Te obietnice są jak narkotyk. Dają ogromną ulgę, budzą nadzieję, sprawiają, że znów wierzysz. A potem przychodzi rozczarowanie i znowu obietnica. I znowu rozczarowanie, no i znowu obietnica. To jest ten cykl nadziei i rozpaczy, o której wspominałem w poprzednim odcinku. A co można zrobić inaczej? Zamiast opierać się na obietnicach, spróbuj opierać się na faktach. Zapytaj siebie, czy to, co się dzieje, faktycznie się zmienia. Czy tylko ja znów dokładam więcej? Możesz zacząć prowadzić taki prosty dziennik. Zapisywać daty obietnic i daty ich złamania. Nie po to, żeby oskarżać drugą osobę, ale po to, żeby samemu zobaczyć wzorzec. Bo bardzo często osoby współuzależnione żyją w ciągłym teraz, zapominając o tym, co było tydzień temu, miesiąc temu, rok temu. Jeszcze jeden przykład, który widzę bardzo często. Osoba uzależniona ma problem finansowy, na przykład długi, mandaty, komornik i pojawia się myśl: muszę to załatwić, bo inaczej będzie katastrofa. Więc spłacasz długi, pożyczasz pieniądze, bierzesz na siebie. Na co możesz zrobić inaczej? Zapytaj się, czy ratując tę osobę finansowo pomagam jej, czy utrzymuję jej uzależnienie. Bo jeśli ktoś nie ponosi konsekwencji finansowych swojego picia, to dlaczego miałby przestać? To bardzo bolesne pytanie, ale kluczowe. Przesadne poczucie odpowiedzialności bardzo często idzie w parze z ogromnym poczuciem winy. Gdy robisz za mało, czujesz się winna lub winny. Gdy stawiasz granicę, pojawia się lęk. Gdy zajmujesz się osobą, włącza się myśl, że kogoś zawiodłaś lub zawiodłeś.
John Bradshaw, terapeuta specjalizujący się w toksycznym wstydzie, mówi o głębokim przekonaniu, tu cytuję: jeśli nie poświęcę się dla innych, nie jestem wystarczająco dobry. A to nie jest prawda. Ale w systemie współuzależnienia staje się takim wewnętrznym głosem, który blokuje dbanie o siebie. To moment, w którym warto zacząć bardzo powoli odzyskiwać kontakt z pytaniem, czego ja w tej sytuacji potrzebuję. I nawet jeśli odpowiedź brzmi na początku nie wiem, no to już jest pierwszy krok. Zofia Izdebska, psychoterapeutka pisząca o współuzależnieniu, nazywa to emocjonalną amnezją. Mówiłem o tym w poprzednich odcinkach. Osoby współuzależnione dosłownie zapomniały, jak to jest słuchać siebie, bo przez lata były skoncentrowane wyłącznie na drugiej osobie. Pierwszym krokiem jest więc często cisza. Zatrzymanie się i pozwolenie sobie na to, żeby nie wiedzieć. Bo nie musisz od razu wiedzieć, czego potrzebujesz, ale musisz zacząć zadawać sobie to pytanie. Otóż bardzo często z doświadczeń, w których od dziecka trzeba było być odpowiedzialnym za innych. Z domów, gdzie nie było stabilności i bezpieczeństwa, z relacji, w których miłość była warunkowa, czyli jeśli się postarasz, to będzie spokój. Beata Cybulska-Pikul w swoich badaniach wskazuje, że dzieci z rodzin alkoholowych często bardzo wcześnie przejmują rolę dorosłych, opiekują się młodszym rodzeństwem, pilnują domowego budżetu, załatwiają sprawy, o które dbać powinni właśnie rodzice. Te dzieci uczą się, że ich wartość zależy od tego, ile są w stanie udźwignąć i przenoszą ten wzorzec do dorosłych relacji. To mechanizm przetrwania, nie wada charakteru. Problem polega jednak na tym, że to, co kiedyś chroniło, dzisiaj niszczy. Bo to, co w dzieciństwie było koniecznością, czyli przejęcie odpowiedzialności za dom, za emocje rodziców, za przetrwanie, w dorosłości staje się niejako więzieniem, bo nie musisz już tego robić, ale nie umiesz inaczej. Dr Ewa Wojdyło-Osiatyńska z Uniwersytetu Jagiellońskiego w swoich publikacjach o uzależnieniach relacyjnych podkreśla, że jednym z kluczowych elementów zdrowienia ze współuzależnienia jest, cytuję, odzyskiwanie prawa do własnego życia, do własnych potrzeb, własnych emocji i własnego czasu. Możesz zacząć od bardzo prostych rzeczy. 15 minut spaceru, sam, sama. Przeczytanie rozdziału książki, kubek herbaty w ciszy, telefon do przyjaciółki. Nie o nim, nie o osobie uzależnionej, tylko o tobie. To brzmi banalnie, ale dla osoby współuzależnionej, która przez lata stawiała siebie na ostatnim miejscu, to taka rewolucja.
To bardzo ważne, żebyś wiedziała lub wiedział, że nie musisz radzić sobie z tym samodzielnie. Pomoc możesz znaleźć m.in. w grupach Al-Anon. To bezpłatne grupy wsparcia dla bliskich osób uzależnionych działających w całej Polsce, oparte na programie 12 kroków. W grupach DDA, czyli dorosłych dzieci alkoholików, dla osób, które dorastały w rodzinach z problemem alkoholowym. W poradniach leczenia uzależnień. Większość z nich oferuje pomoc także osobom współuzależnionym, często w ramach NFZ. Pomoc znajdziesz także w terapii indywidualnej. Szukaj terapeutów specjalizujących się w uzależnieniach i współuzależnieniach. Pomoc znajdziesz także w telefonach zaufania. I bardzo ważne zdanie na koniec. To, że nie pijesz, nie znaczy, że nie potrzebujesz pomocy. Współuzależnienie to równie poważny problem jak samo uzależnienie i również zasługuje na leczenie. Przesadne poczucie odpowiedzialności, o którym dzisiaj mówimy, bardzo często wygląda jak dobro i troska, ale w rzeczywistości jest mechanizmem, który krok po kroku odbiera ci twoje życie. Jeśli w tym, co dzisiaj usłyszałeś lub usłyszałaś, rozpoznajesz siebie, to nie jest powód do wstydu. To jest moment, w którym można zacząć się zmieniać. Pamiętaj, przestać ratować kogoś to nie to samo, co zostawić. Przestać kontrolować to nie to samo, co porzucić. Zadbać o siebie to nie egoizm, to konieczność. W kolejnych odcinkach będziemy omawiać następne objawy współuzależnienia, spokojnie po kolei. Jeśli ten materiał był dla Ciebie ważny, proszę Cię, zostaw subskrypcję i polub ten film. Zapraszam Cię również do komentowania filmu, a na każde pytanie postaram się odpowiedzieć zgodnie ze swoją wiedzą, no i ze swoim doświadczeniem. Jestem także ciekaw Twojej opinii na temat kanału, no i tego odcinka. Może masz jakieś sugestie. Na pewno dużo rzeczy mi umknęło, bo tematy poruszane w moich filmach są bardzo szerokie, a zagadnienia i problemy wielowarstwowe. Twórzmy razem ten kanał, niech on się rozwija, niech stanie się takim początkiem terapii, pierwszym krokiem ku zmianom na lepsze lub może uzupełnieniem pracy nad sobą, no i walką o lepsze jutro. Może taką walką, którą właśnie prowadzisz. Także twoje życie ma znaczenie, twoje potrzeby mają znaczenie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymaj się cieplutko. Pa.
O, ale fajny mikrofonik dzisiaj, nie? Zrobiłem z pompona, bo wieje jak diabli. Przepraszam, że tak kamerka troszkę się rusza. No, herbata znowu zimna. No, jak ja się rozgadam. Dobra, jest niedziela. Idziemy do domku. Na obiadek.